Cześć, z tej strony Marta i dzisiaj przychodzę do Was z naprawdę grubym tematem. Opowiem Wam dzisiaj o grze Projekt Gaja i dodatku do niej Zaginiona Flota od wydawnictwa Portal Games. Jeśli chodzi o takie informacje pudełkowe, to autorami gry są panowie o bardzo skomplikowanych nazwiskach, czyli pan Helge Ostertag i Jens Droge-Müller. E, dalsze informacje to takie, że gra jest przewidywana na jedną do czterech graczy. Czas rozgrywki to od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu minut i wiek sugerowany to czternaście plus. Projekt Gaja jest grą w świecie Terra Mystiki. Na ten moment gra na Board Game Geeku zajmuje dwunaste miejsce w rankingu ogólnym. Co ciekawe, jest to gra z dwa tysiące siedemnastego roku, a właśnie została wydana drugi raz w Polsce dzięki wydawnictwu Portal Games, które przekazało nam tę grę do recenzji. W grze będziemy kontrolować jedną z czternastu frakcji i próbować w pokojowy sposób rozwijać swoje imperium lepiej niż przeciwnicy. Każda frakcja ma swoją planetę macierzystą, lecz w trakcie rozgrywki będziemy próbować terraformować inne rodzaje planet, aby dostosować je do swoich wymagań środowiskowych. Oczywiście pomogą w tym nowe technologie, wykorzystanie obecności sąsiadujących przeciwników, a także zdobyte w trakcie gry umiejętności. Zwycięży ten, kto najwydajniej rozwinie swoją frakcję. Rozgrywka będzie toczyć się na modularnej planszy złożonej w zależności od liczby graczy z maksymalnie dziesięciu sektorów. Znajduje się na niej także dziewięć rodzajów planet, z czego jedna, transplaneta, nigdy nie będzie mogła zostać zasiedlona bez wcześniejszego jej przekształcenia. Każdy z graczy wybiera swoją planszetkę frakcji, które są dwustronne, a następnie, patrząc na kolor swojej frakcji, dobiera komponenty i układa je na swojej planszetce. My tutaj mamy taką fajną wersję z dodatkową nakładką, która, e, bardziej porządkuje tutaj te planszetki, żeby nic nam nie uciekło. Każdy z graczy otrzymuje też kartę pomocy, na której mamy rozrysowane wszystkie osiem możliwych akcji, które możemy wykonać podczas gry. I zacznijmy teraz od pierwszej akcji.
Budowa kopalni. Możemy wybudować kopalnię na planecie, co będzie jednoznaczne z zasiedleniem danej planety. Aby wybudować kopalnię, musimy opłacić jej koszt, czyli dwa kredyty i jedną rudę. Musimy również posiadać przynajmniej jedną kopalnię na swojej planszy frakcji. Możemy wybudować kopalnię na planecie, o ile ta planeta będzie spełniała następujące warunki. Będzie pusta. Drugim warunkiem będzie to, że znajduje się w zasięgu jednej z naszych planet. Na początku będziemy zaczynać z zasięgiem jeden, ale on będzie się zmieniał w trakcie gry. I trzeci warunek, że planeta jest planetą macierzystą naszej frakcji. Jeśli nie, to będziemy musieli opłacić pełny koszt niezbędny do uczynienia z niej właśnie planety macierzystej dla naszej frakcji. Koszt takiego terraformowania będzie się też zmieniał z czasem gry. Drugą akcją jest rozpoczęcie projektu Gaja. I tak jak wspominałam, na naszej mapie znajdują się transplanety, które nie mogą zostać tak po prostu zasiedlone. Będziemy musieli je przekształcić właśnie poprzez wykonanie projektu Gaja. Żeby to zrobić, musimy mieć dostępnego Gaia Formera. Nasza transplaneta, którą chcemy przekształcić, musi się znajdować w zasięgu naszej planety innej. No i oczywiście będziemy musieli też opłacić koszt przekształcenia w punktach mocy. Na początku taki koszt będzie wynosił sześć. Z czasem ten koszt będzie się zmniejszał, ale to wszystko będzie się zmieniało wraz z przebiegiem gry. Trzecią akcją jest ulepszenie istniejącego już budynku. I będziemy mogli wymienić kopalnię na placówkę handlową. Placówkę handlową na Instytut Planetarny albo właśnie tą placówkę handlową na laboratorium. A laboratorium na akademię. Budynek, który rozbudowujemy, będzie wracał na naszą planszetkę, także będziemy mieli tutaj ciągły przemiał tych budynków na planszetce i na planszy. Oczywiście, żeby wykonać jakieś ulepszenie, to musimy opłacić koszt znajdujący się po lewej stronie każdego z budynków. Ale dzięki temu, że będziemy odkrywać na planszy różnego rodzaju miejsca, będziemy dostawać też przychód. W przypadku kopalni będą, będą to zazwyczaj e, rudy, w przypadku placówek handlowych będą to e, monety. W przypadku Instytutu Planetarnego będzie nam się odpalać specjalny przychód naszej frakcji i też specjalna umiejętność tej frakcji. Jeśli chodzi o budowę laboratorium albo akademii. Będziemy otrzymywać tutaj punkty wiedzy, a także będzie nam dawało, dawało to możliwość wzięcia z planszy takiej głównej kafelka technologii. Czwartą akcją jest uformowanie przymierza. I wykonując tą akcję możemy łączyć zasiedlone planety w przymierza. I w nagrodę otrzymywać będziemy z zasobów wybrany żeton przymierza. Co ważne, żeby połączyć dane nasze plan-, zasiedlone planety w przymierze, będziemy używać tutaj takich satelit i będą one musiały spełniać takie wymaganie, że żeby to przymierze powstało, budynki będą musiały mieć łączną wartość siedem. Tą wartość będziemy mogli też tutaj policzyć sobie na naszej planszy głównej, bo jest ona rozrysowana. Oczywiście w wyjątkowych sytuacjach może mieć to przymierze trochę mniej punktów, ale to już są umiejętności specjalne. Piąta akcja to awansowanie na obszarze badań, czyli na tej naszej dużej planszy e, głównej. I to awansowanie będzie odbywało się na jednym z sześciu torów. Każdy z tych torów jest odpowiedzialny za coś innego. Pierwszy, brązowy, będzie odpowiadał za koszt terraformowania. Drugi odpowiada za zasięg. Trzeci odpowiada za kiki, które będziemy mogli zdobywać podczas gry. Te kiki będą dały, dawały nam możliwość terraformowania planet Gai, ale też będą zwiększały nasz zasięg. Czwarty tor, ten fioletowy, będzie nam dawał Gaia Formery, a także zmniejszał ich koszt. Pomarańczowy tor odpowiada za przychód. Będziemy tam mogli zdobywać e, rudę, pieniądze albo przesunięcie na torze mocy. A ostatni, niebieski tor odpowiada nam za zwiększanie bonusu wiedzy. Szóstą akcją są akcje mocy i kików. Znajdują się one tutaj w tej dolnej części planszy i są to te fioletowe lub zielone ośmiokąty. Jeśli opłacimy koszt, który znajduje się powyżej, czyli w przypadku tych fioletowych przesunięcie mocy z trzeciego pola na pierwsze, a w przypadku tych zielonych odłożenie po prostu naszych kików, które posiadamy, to będziemy mogli otrzymać to, co znajduje się poniżej. I po otrzymaniu takiego bonusu przykrywamy go po prostu, żeby inni gracze nie mogli z niego skorzystać w tej turze.
Siódme będą to akcje specjalne. I są to takie akcje oznaczone na pomarańczowych tłach w różnych miejscach, które wykonanie, których wykonanie będą, będzie nam dawało jednorazowy bonus właśnie narysowany na danym, danym pomarańczowym polu. Po ich wykonaniu przykrywamy pole, żeby pamiętać, że już po prostu w tej rundzie zrobiliśmy daną akcję. Ósmą, ostatnią akcją jest po prostu spasowanie. Co się będzie działo w momencie, kiedy spasujemy? Będziemy nasz żeton wzmocnienia wymieniać na inny. Odkładamy go i kładziemy rewersem, żeby było wiadomo, że nie możemy go już w tej rundzie zabrać. I bierzemy nowy żeton wzmocnienia i kładziemy go też rewersem, żebyśmy wiedzieli i żeby inni gracze też wiedzieli, że spasowaliśmy. Następnie będziemy czekać, aż cała reszta wykona swoje tury. Na planszetkach graczy znajdują się również akcje bonusowe, które możemy wykonywać w dowolnym momencie swojej tury.
Z czego składa się runda? Runda składa się z czterech faz i będzie to faza przychodów, w której zyskamy zasoby, którymi będziemy operować w trakcie rundy. Zyskujemy je z planszetki, którą posiadamy i z tych miejsc odkrytych, i z tych, które są już nadrukowane. I w tym wypadku, który wskazujemy, będziemy dostawać sześć monet, czyli po prostu naszą monetką przesuwam się o sześć. Na tym torze właśnie będziemy sobie zaznaczać, ile posiadamy danych zasobów. Ale właśnie, skąd jeszcze możemy zdobyć te zasoby? Możemy je zdobyć z tego pomarańczowego albo niebieskiego toru, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Jeszcze są takie miejsca, skąd możemy zdobyć. To są właśnie nasze żetony, które będziemy zdobywać w trakcie e, gry. Kolejna faza to faza Gai. I w tej fazie odzyskamy nasze punkty mocy wydane na wysłanie Gaia Formerów, a także zamienimy nasze transplanety na planetę Gai. Faza akcji, czyli najważniejsza z faz. Gracze na przemian będą wykonywać dostępne akcje, o których rozmawialiśmy wcześniej, aż do momentu, kiedy wszyscy spasują. Ostatnia faza to podsumowanie rundy, czyli jest to dokładnie porządkowanie planszy i przygotowanie jej do kolejnej rundy.
Na planszetkach graczy znajdują się również akcje bonusowe, które możemy wykonywać w dowolnym momencie swojej tury.
Z czego składa się runda? Runda składa się z czterech faz i będzie to faza przychodów, w której zyskamy zasoby, którymi będziemy operować w trakcie rundy. Zyskujemy je z planszetki, którą posiadamy i z tych miejsc odkrytych, i z tych, które są już nadrukowane.
I w tym wypadku, który wskazujemy, będziemy dostawać sześć monet, czyli po prostu naszą monetką przesuwam się o sześć. Na tym torze właśnie będziemy sobie zaznaczać, ile posiadamy danych zasobów. Ale właśnie, skąd jeszcze możemy zdobyć te zasoby? Możemy je zdobyć z tego pomarańczowego albo niebieskiego toru, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Jeszcze są takie miejsca, skąd możemy zdobyć. To są właśnie nasze żetony, które będziemy zdobywać w trakcie e, gry. Kolejna faza to faza Gai. I w tej fazie odzyskamy nasze punkty mocy wydane na wysłanie Gaia Formerów, a także zamienimy nasze transplanety na planetę Gai. Faza akcji, czyli najważniejsza z faz. Gracze na przemian będą wykonywać dostępne akcje, o których rozmawialiśmy wcześniej, aż do momentu, kiedy wszyscy spasują. Ostatnia faza to podsumowanie rundy, czyli jest to dokładnie porządkowanie planszy i przygotowanie jej do kolejnej rundy. W tej rundzie będziemy punktować za inną rzecz widoczną na żetonie punktacji. I w tym wypadku, jeśli w pierwszej rundzie położymy kopalnię na mapie, to zawsze otrzymamy za nią dwa punkty. Również niektóre z technologii dadzą nam możliwość zapunktowania w trakcie gry. Po szóstej rundzie następuje koniec gry i ostateczne podliczenie punktów. Te punkty będziemy zdobywać za żetony punktowania końcowego wylosowane na początku rozgrywki. W zależności od spełnienia warunku najlepszy gracz zyska osiemnaście punktów, następny dwanaście, a trzeci sześć. Będziemy zyskiwać też punkty za wspięcie się wystarczająco wysoko na torach badań. Otrzymamy również punkty za pozostałe surowce w przeliczeniu jeden punkt za trzy surowce. I na koniec frakcja z największą liczbą punktów wygrywa grę. Dodatek zmienia kilka rzeczy w rozgrywce. Zaczynając od planszy, do której dokładamy w centralnej części żetony przestrzeni kosmicznej, na których znajdują się między innymi okręty zaginionej floty, a na obrzeżach mapy żetony dalekich sektorów. Na tych nowych kaflach znajdziemy też nowe miejsce do stawiania naszych budynków. Protoplanety, za których zasiedlenie zawsze będziemy zdobywać punkty zwycięstwa, a także asteroidy, które do zasiedlenia przez nas będą wymagać poświęcenia na resztę gry naszego Gaia Formera, lecz pozwalają zbudować kopalnię bez standardowych kosztów budowy.
Największą zmianą jest mechanika okrętów zaginionej floty i możliwości z nimi związane. W grze dwuosobowej będą dostępne trzy okręty, a w grze trzy i cztery wszystkie cztery. Jeśli uda się nam wysłać nasz prom badawczy na któryś z nich, dodajemy możliwość skorzystania z dobrodziejstw widocznych na danym okręcie. Rzeczy, które możemy tam znaleźć, to na przykład kafle technologii, nowe żetony przymierza i żetony artefaktów. Są tam także akcje mocy i kików, a także nowe rodzaje akcji, wiedzy i kredytów. Akcje kików na planszy rozwoju zostają za to zasłonięte i nie będą dostępne w grze z tym dodatkiem. O dodatkową regrywalność będą dbały cztery kolejne frakcje, które dochodzą w tym pudle. Dostajemy także jeszcze więcej rzeczy, które były w podstawce. Nowe żetony punktowania i punktowania końcowego, technologie zaawansowane i żetony wzmocnienia. I teraz czas na moją opinię. I od razu powiem, że nie będzie to taka pełnoprawna recenzja, tylko bardziej takie pierwsze wrażenie, bo wychodzę z założenia, że ta gra jest na tyle regrywalna i tyle rzeczy się może w niej zmienić, że trzeba byłoby ją ograć co najmniej kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt razy, żeby faktycznie zrobić tutaj taką poważną recenzję. A ja zagrałam w nią tylko kilka razy, więc będzie to moje właśnie takie pierwsze wrażenie. Co bardzo mi się podoba, to w momencie, kiedy zrobimy już setup, to kończy nam się losowość. Fajne to jest, bo trochę wiemy, w którą stronę gra nas kieruje, e, poprzez właśnie to, co będzie nam punktowało, e, czy to, jak po prostu ułoży się nam też mapa. E, fajne jest też to, że gra wymusza bardzo dużą interakcję pomiędzy graczami. Dlaczego? Dlatego, że budowanie naszych różnego rodzaju placówek blisko placówek przeciwnika daje nam potem dodatkowe bonusy. Z drugiej strony, przez tą interakcję, która jest naprawdę ogrom w tej grze, nie możemy za bardzo planować naszych ruchów do przodu, bo tak naprawdę w ułamku sekundy może się zmienić zupełnie nasza sytuacja i będziemy musieli szukać zupełnie innej drogi do naszego celu. Regrywalność w tej grze jest też przeogromna. Przez to, że mamy tyle frakcji, czyli czternaście w grze podstawowej, plus te cztery jeszcze w dodatku, to naprawdę to jest, no jest co grać tak naprawdę. I dobre też jest to, że te frakcje mają, są zupełnie innie, inaczej ukierunkowane na właśnie podbój tego e, kosmosu, więc można sobie próbować różnych dróg do tego zwycięstwa. E, gra, co dla mnie jest minusem, moim zdaniem, premiuje e, ogranie już tej gry. E, jest ta taka duża przepaść pomiędzy osobami, które grały kilka razy, a które grają dopiero pierwszy raz, bo ten pierwszy raz to jest to kompletnie człowiek nie wie, jak się odnaleźć w tej rzeczywistości i w którą stronę iść. E, jeśli chodzi o klimat w tej grze, to nie liczcie na niego. Jego tu kompletnie nie ma i jakby no w ogóle go nie poczujecie, ale ta gra naprawdę mega nadrabia mechaniką. E, wszystko tutaj działa jak w zegarku i jest od siebie zależne i można naprawdę tutaj wiele rzeczy sobie skombosować tak naprawdę, więc klimat nie, ale mechanika jak najbardziej na tak, co dla mnie jest bardzo dużym minusem, ale na szczęście można z niego wybrnąć, to właśnie cały setup i to wszystko, co się znajduje w pudełku. Słuchajcie, to jest masakra rozłożyć tą grę, jeśli nie macie insertu i na szczęście ja taki insert mam, to jest akurat insert z dodatku i jest to insert od Redrewna i naprawdę zrobili tutaj kawał dobrej roboty, bo wszystko jest, ma, jakby ma swoje miejsce i jest zgrabne. Kiedy rozkładamy grę, no to tak jak zobaczyliście na filmiku, wystarczy tylko graczowi podać jego elementy i on już sobie tam działa, nie ma jakiegoś rozdzielania z woreczków, czegoś takiego, także to jest super. I co też bardzo ułatwia grę, to te takie planszetki, które nakładamy na te nasze planszetki gracza od Gaming Forge'a. Naprawdę tutaj nic nie lata, także jest to naprawdę praktyczne, bo nie wyobrażam sobie grać tylko na tych tekturach, bo myślę, że te elementy by bardzo mocno uciekały nam z tej planszetki. Jeśli chodzi o dodatek, to nie wydłuża on czasu gry, ale ja nie zgadzam się z tym czasem pudełkowym, ponieważ moim zdaniem trzeba liczyć godzinę na gracza. Niezależnie właśnie, czy się gra w podstawkę, czy się gra z dodatkiem. E, właśnie wynika to z tego, że czasami może się pojawiać ten paraliż decyzyjny przez to, że znaleźliśmy się w jakiejś nowej sytuacji i co ciekawe, pomimo tego, że ja mam takich e, współgraczy, którzy są bardzo podatni na taki paraliż decyzyjny i ja bardzo nie lubię gier, w których coś takiego się dzieje, to tutaj mm, ta gra nie dłużyła mi się. Ona jakby y, gdzieś tobie odpala tyle procesów myślowych i zaczyna tam wszystko buzować pod kopułą, że nie odczuwasz kompletnie tego czasu i ta gra kompletnie się nie dłuży. I jeśli chodzi w ogóle właśnie jeszcze o, o te rzeczy, które dochodzą w dodatku, to ja za pierwszym razem byłam trochę zdegustowana tym dodatkiem. Wydawało mi się, że to jest taki przyrost formy nad treścią, że po co to i tak dalej, i tak dalej, ale po przemyśleniu tego wszystkiego to jednak e, ten dodatek daje fajne możliwości, dodatkowe jakieś drogi, które naprawdę trzeba się napracować, żeby do nich dojść, ale dają gigantyczne bonusy. Naprawdę te bonusy to są tam jakieś wow, jakieś odpalone mega rzeczy e, i warto z tego korzystać. I muszę powiedzieć, że on e, wprowadza coś fajnego, coś, coś dobrego do, do, do gry podstawowej, z jednym małym wyjątkiem. W momencie, kiedy robimy setup właśnie z dodatkiem, to dokładamy nowe elementy do planszy i one powodują, że na tej planszy jest więcej przestrzeni i zaczyna się robić troszeczkę luźniej. Dlatego przy początkowym ustawianiu swoich, swoich budynków trzeba bardzo przemyśleć, jak będziemy chcieli się rozbudowywać i w którą stronę będziemy szli, żebyśmy mogli potem mieć jakieś zyski z tego naszego ustawienia. Słuchajcie, ja muszę powiedzieć, że do projektu Gaja byłam kompletnie negatywnie nastawiona. Po pierwsze z aspektów wizualnych, bo <laughs> naprawdę ta gra jest brzydka, jak ona mi się, słuchajcie, nie podoba. I to był pierwszy powód, a drugi powód był taki, że jakiś czas temu grałam w Terra Mysticę i bardzo, ale to bardzo się odbiłam do tego stopnia, że powiedziałam sobie, że nigdy więcej nie zagram w tą grę. I nie byłam właśnie przekonana, bo wszyscy mówili, że to taki następca, że ten, ale muszę powiedzieć, że projekt Gaja zaskoczył mnie mega pozytywnie. Naprawdę, tutaj fajne jest to uczucie rośnięcia w siłę, czy ten wyścig po, po niektóre rzeczy. Gdzieś ta gra naprawdę jest dobra i muszę powiedzieć, że ma to sens, że ona jest na tym dwunastym miejscu na B G G. Należy jej się to i nawet zawahałam się stwierdzeniem, że należałoby jej się trochę wyżej to miejsce, chociażby w pierwszej dziesiątce. I tak podsumowując, no to dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca tego filmu. I koniecznie skomentujcie, jak taka forma Wam się podobała. Koniecznie też polajkujcie i oczywiście koniecznie subskrybujcie nasz kanał. I mam do Was też bardzo ważne pytanie, bo powiem szczerze, że nie grałam nigdy w Erę Innowacji, ale słyszałam, że te gry można ze sobą porównać. Właśnie projekt Gaja i Erę Innowacji. Pytanie, czy chcielibyście, żebym właśnie nagrała dla Was taki filmik, który będzie porównywał te dwa tytuły. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę i miłego dnia. Na razie, pa pa!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowenewsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.